Bajor ma dzisiaj dzień starego, zrzędliwego dziada.
A, i co na to poradzę? A to tylko dlatego, że mogliśmy wyjechać z samego rana, a nie zawsze, kurczę, późno.
Imprezki.
Imprezki całonocne.
Jedni, jedni się budzą rano, a my rano chodzimy spać.
Sąsiedzi pukają do drzwi. O, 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 po to przyjechaliśmy.
O, co?
Patrz. I mi.
A po co ci takie wiadro?
Zobaczysz. Kurczę.
Cały bierzesz sztab.
Nie, chciałbym tylko te dwa.
Pomóc ci?
Nie, no. Oh my god, zawsze czegoś zapomnimy. Ja mówiłem wam, że kurczę, Bajor in the City w niedoczasie, to chyba sobie tutaj e, jakie logo zrobimy na koszulkach, no nie?
Nie, tatuaż, Arku, tatuaż.
Tatuaż, no. Dobra, jakąś ładowarkę wezmę. Nie ma jak na jeden dzień jechać, na jedną noc, bo powiem, na jedną noc, e, półtorej dnia. No i oczywiście przecież, zobaczcie, półtorej dnia. Półtorej dnia.
No ale to te rzeczy są, to są najpotrzebniejsze wręcz.
Oczywiście, to są najważniejsze, najpotrzebniejsze. Dobrze, że mamy taki mały samochód, bo jakbyśmy mieli wielką furę jakąś, to nie wiem, co tam jeszcze by było. <laughs> Chodź, idziemy, Moniu.
O, praca.
Praca, dobra. Tak, Tomku, słucham cię.
A, widzę gdzieś na wyjeździe, znaczy słyszę. Poza domem.
Je... Poza domem, no.
Backupa zrobić, tam gdzieś daleko, daleko wstecz.
No.
Ogólnie to tak, no wiem, gdzie jedziemy, ale takie moje pytanie malutkie, czy my mamy gdzie spać?
No. Tak.
Bo skoro mamy tyle rzeczy, <laughs> wzięliśmy rzeczy do spania, to moje...
Znaczy taki plan był, że będziemy nocować, ale jak, jak już zacząłem bukować, powiem ci, że jak zacząłem bukować właśnie miejsce, w którym mieliśmy spać, to okazało się, że już tak jakby nie ma już tam miejsc. Także możliwe, że trzeba będzie spać pod chmurką, Moniu. <laughs> Na razie mamy inny problem, bo e, korek jest, jak zwykle zarąbisty korek. dwadzieścia minut, nie, czterdzieści minut, dwadzieścia kilometrów.
Trzy minuty. No.
No zobacz, jakie liny tu są do tych latawców. <laughs> A mamy taką linkę chyba cieńszą niż dratwa. Dobra.
Ale są ogromne.
Bo w ogóle nie powiedziałem o tym, że w tym roku przyjechaliśmy tu tylko dlatego, ponieważ mamy latawiec. Mamy piękny latawiec.
Nawet dwa.
Nie, o tym nie mówimy.
Aha.
Mamy piękny latawiec. E, zobaczycie jaki. Naprawdę
Widowisko.
widowiskowy. Dobra, ale damy mu jeszcze troszeczkę. Dawaj, stary, lataj. Bo on tak sam nie chce z siebie, żeby tak go... Różnie, ale to jest wariat ten nasz, zobacz. Bo te inne, te inne latawce, one są takie spokojne, a nasz zobacz, co się z naszym dzieje. No ewidentnie, patrz, A D H D. No widać, że weekend cieszy się w końcu, że wyszedł z tego wora. Gorzej jak komuś na głowę spadnie. Jakby co, to tylko oko wybije tam. Mamy w ogóle O C na niego? Patrz. Tara. No i wariat lata, żeby nam wycieraczki nie urwał tylko. Bo zapłacisz za nią.
No, powiem ci, warto było.
Warto było, a jeszcze nic nie zobaczyłaś. Ale dla tego motylka naszego.
Nie, że warto było, mi chodzi o, y, o tego latawca, nie?
No, on nie był drogi jakiś chyba, nie?
Wow. Nie, warto było.
No.
Powiem ci, rewelacja, jestem mega dumna z niego.
No kurczę, zobacz. No. Tak jak my też, nie usiedzi na miejscu. No ale nie można go samego zostawić, no, żeby tak sobie pola polatał sam, żeby sobie pohasał, nie? Nie można go zostawić, bo wariat, zobacz. Wariat, o, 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 zobacz, co teraz zrobi.
Ewidentnie nie współpracuje. Jeszcze raz spadnie i zwijam go, bo normalnie mam dosyć, nie? Fajnie, fajnie, no ale kurczę, no ile można biegać za nim.
Czyli polatał, polatał.
No i spadł, ale ostatni lot miał dość długi. No ale nic, no nie możemy go zostawić tutaj. Tutaj samochody jeżdżą, jakby spadł na samochód albo yy, trafiłby w kogoś. No nie, dzięki. Także podziękujemy motylowi na ten czas, gdy nas, gdy nas nie będzie przy samochodzie, bo chcemy sobie połazić. Słuchajcie, robimy z Monią taki, no, konkurs zrobimy chyba, nie? Konkurs właśnie na najładniejszy latawiec na Rømø. Wygrał motyl. No i chcemy właśnie pokazać Wam nasze top trzy, prawda?
Tak.
Top trzy. Dobra, chodźmy, zobaczmy. To jest właśnie ta kobita, kobita nurek, o której Wam mówiłem. Aż muszę podejść bliżej. Co myślisz, Moniu, o płetwonurku? Skradł, płetwonurce. Skradła twoją, twoje serce?
No nie. Dla mnie to nie jest top trzy.
Nie. Nie? No dobra, to idziemy dalej. Ten jest potężny. To nie jest Miko? Nie no, ma jakiś plecak, ma brodę, czyli to nie dziecko. Nie, to wiesz co to jest? Taka bajka była właśnie kiedyś o takim dziadku. Ale jak ona się nazywała? Była, była. Pamiętasz?
Nie.
Nie wiem, czy to właśnie nie niemiecka. Ty, a to nie jest ten Hałabała? No zobacz. Nastąpiła akcja ratowania krasnala. Właśnie się zastanawiam, czy coś się da teraz zrobić, skoro taki krasnal spadnie. Jest dość, no jest dość spory, jest duży, ogromny. Ale krasnala trzyma, słuchajcie, ten pierwszy właśnie, tak jak tutaj są skaczka, kaczor, jakaś tam dynia, płaszczka i na końcu, widzicie, jest e, niemiecka, niemiecka flaga.
Flaga.
Tam, gdzie jest niemiecka flaga, to jest właśnie ten, ten latawiec, który trzyma to wszystko, wyciąga do góry te inne latawce. I właśnie tutaj on spadł przy tym właśnie krasnalu.
Aha.
A, czyli oni go zwijają jednak. Widocznie już na dzisiaj koniec.
Jak ciekawi Was, gdzie jesteśmy, gdzie znajduje się ta plaża, to wróćcie sobie do naszego filmu sprzed paru miesięcy, właśnie gdzie byliśmy tutaj rok temu. Tam opowiadam właśnie wszystko o tej plaży, prawie wszystko. Ile mieszkańców mieszka, co to za plaża, dlaczego tutaj jeździ tyle samochodów i to, że czasami można się tu zakopać, to też ważne. Ale można też poszaleć. Oczywiście jak to, jak nikogo nie ma, jak jest bezpiecznie. A my podążamy w kierunku, ja myślę, że to będzie chyba mój number one, ale żeby specjalnie z, z Niemiec tu jechać, nie? Taki kawał.
No ale jak ktoś jest pasjonatem, to tak jak ty na Japfest jedziesz. Taki kawał.
No racja.
No i co?
A ty jesteś mądra, Moniu. Szkoda, że tak nie może wstać porządnie, nie? To jest ten robot bojowy, ja nie wiem, jak to się nazywał w Star Warsach, ale świetnie to wygląda. <laughs> Moniu, tutaj możesz się poczuć jak na Japfeście. No. <laughs>
No. Car of the event.
Robimy, robi, robimy jakiegoś birolka szeryfowi?
No.
<laughs> Car of the event. Nagrody zostały rozdane. Dziękuję. Chyba możemy się tu zatrzymać na chwilę i popodziwiać, nie? Te stanowisko tutaj chłopaki z, z Niderlandów.
No.
Chłopaki z Niderlandów tu zajebistą robotę ro- zrobili. Gratulacje, naprawdę <laughs> zajebiste. Nie dość, że te koty fajnie wyglądają, te smoki, no to ośmiornica jak dla mnie jest petarda. Do tego jeszcze mają dwie ryby i jakiś krokodyl. A jaka kolejka się zrobiła, proszę bardzo, zobacz. Nie, kolejka się nie kończy. I ta kolejka, no, jest prawie do samej wody. A tak w ogóle, słuchajcie, przyjechaliśmy tutaj, no wiadomo, że puścić naszego wariata, ale mamy też coś specjalnego. Także to nie tylko motyla mamy tutaj, bo mamy też inne zwierzę. I tu już będzie grubo.
Kurczę, trochę ciągnie ona. <laughs> No, ta już ma power. To jest, nogi się związały z tyłu. Dasz radę rozwiązać? Dobra, trzymaj go ją tutaj na razie jeszcze. Jaram się. <laughs> Ale jest piękna, co? Ale jaki power w ogóle, żeby to utrzymać. No ale żeby ściągnąć, no mogłem rękawiczki wziąć, bo naprawdę... Chcesz zobaczyć, jaka siła?
Tak to wyglądało generalnie. Mega wam polecamy tą imprezę.
Tak, jakbyście byli w okolicy.
Jest pięknie, naprawdę pięknie, kolorowo. Można tutaj sobie wjechać autem yy, i zrobić sobie jakiegoś grilla. Dzieci mogą się pobawić, jak macie dzieci, a jak nie, to możecie sobie pochillować, nie wiem, wypić piwko i zobaczyć dużo pięknych, latających wariatów.
Pamiętajcie, że tu zawsze wieje, czyli trzeba się ubrać dobrze, nie?
No i co? Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
No, tak.
I co? Do zobaczenia, na razie, cześć!
I mean love. I I mean love.